Hej bestie, dodać cię na grupkę?
No ok.
Martyna, kto to jest?
To jest moja bestia Nina.
No hej.
Robimy face reveal.
Dobra, to ja zacznę. Jestem Nina, mam 16 lat i to ja.
Ładna.
Śliczna.
Fu, ale brzydka.
Dobra, to teraz ja. Ja jestem Martyna, mam 14 lat i to ja.
Cudna.
Ale hot, to znaczy ładna.
Ech, znowu jakaś brzydka.
Dobra, ja jestem Bartek, mam 17 lat i to ja.
Ale hot.
Całkiem ładny.
O, ale chodź, jak jesteś taki hot.
Dobra, to teraz ty.
Dobra, to ja jestem Hania, mam 9, znaczy 18 lat i to ja.
Ale to jest zdjęcie z Pinteresta.
No właśnie.
Pokazuj mordę, bo cię z grupki wywalę.
No dobra, to jestem ja.
Ale
Ale kid.
Dobra, wywalam cię z grupki, bo jesteś strasznym kidem.
Nie!
Użytkownik Martyna został wyrzucony z grupy.